Back? Fuck you. I've been watching. I seen everything.
Siemka ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery Geek P S trzy, gramy Afro Samuraja.
Afro!
To właśnie to, z komentarzem
Did I wake you, motherfucker? To summarize, the guy you're looking for is over there at the bar, and you are about to get dressed.
Samuel L. Jacksona.
Later.
Troszkę luziacko.
That's the number two. I want that headband!
No ale nie. Kopnij chama. Tu blokada, dobra. Kombo. Kopaj chama, kopaj, widzicie, to dość rzeźniacka gra jest. Marafa. <laughs> To pokrojone. Pocięte. Pociął go na kawałki kolega. Czekaj, musimy kamerę obrócić.
Come on, Afro, let's bounce.
Let's bounce. Dobry gość. Samuel nawet fajne teksty tutaj wali. Zdarzają mu się. Oj, przepraszam. Mamy tu jeszcze coś ciekawego? Nie mamy.
There, there, that's our guy.
Kurde.
So, uh, how you wanna play this? Uh, maybe you should... Where's number one? Oh, shit. Check it out.
Oh, shit, that's the number two.
Uh, gentlemen, <laughs> let my associate and I buy you a drink.
<laughs>
Oh, shit, it's the number two. Get him!
Co za gościu?
Look who's in town.
Dobra.
Remember, man, hold, aim, release.
Look out!
Dobra, nie będziemy kurna tego używać. Dawaj, kroimy go normalnie, tam się będziemy bawić. A!
Here we go.
Pociął. No nie no, w ścianę nie biegniesz. Tutaj jedynym mankamentem jest ta kamera. Yy, przyzwyczajenie, no niestety sprawia nam problemy.
Over there. Step aside, bitches.
End of the road, bitch.
Bujaka!
Fuck me!
Dawaj go, kurwa. Tnijmy. O, ty chamie. O, ale przeciął. Jeszcze ktoś, jeszcze jeden. Dawaj, chodź tu, chamie. Uhu, pocięte chłopak ma. Pocięte zostało mu. Dawaj, następny ziomal. Tylko nie wiem, czy dobrze. Kurna, ta kamera. Ej, ty, ty, małpa tak nie ska. Kurna, skacze małpiszon. O, ale rozcięty został pięknie. Jeszcze ktoś się na mnie tu czai? Dobra. Uh, to jest właśnie kozackie w tej grze.
Damn!
Co jest, stary dziadku, kurde. Dobra, dobrze.
Damn!
Dobrze, idziemy. To fajnie nam się...
You better draw your bitch ass a map or something.
Dobra. Ktoś mnie woła. Wow. To mamy ekipę.
I don't know what terrible shit you did in some past life, but karma is all up in your guts like a motherfucker.
<laughs>
Notice nobody ever fucks with me? That's cause I don't antagonize people. It's not your fault. That's something about your face makes people want to cut it off.
No mamy troszkę, będzie trochę jazdy. Kurna, więcej was matka nie miała? Wow, jeszcze skaczą.
You fucker!
Perform combos, dobra. A, pocięte. Pociął chłopaków. O ty chamie. O, na pół go dziabnął.
Chamie. Chop go, kurna. A kuku zblokowany. O, ale się akurat schylił. No dawaj, kurna.
End of the road, bitch. Oh, fuck me!
A, pięknie. Odciął mu głowę. W bujaka. Kurna, nie trafiłem, no. Połówka. Ciąęte. Pociął. Dawaj, kurna. Ależ pudło. Ty chamie. Wy chamy normalnie. Chodź ty kurna. Muszę pamiętać o blokadzie. A! Oj! A, bo ty już nie żyjesz, dobra. Jaki misiu!
What the fuck is that? He's so big.
Hihi.
Shit. You better pray he just kills you. I, I think he got something else in mind.
Lol. Wow. Czekaj. Coś mi chyba nie wyszło. Nie wiem, co się stało. Chyba nas załatwił. No więc
Easy. You've been wounded.
to była następna gra z naszej kolekcji. Już, pozy to już to dopiero pozycja czwarta. Afro Samurai yy, z tekstem, z tekstami yy, Samuel L. Jacksona. Jeśli macie ochotę sobie pograć. Ta gierka jest do najnowszych nie należy.
It's all right. You need to rest.
Zobaczymy. dwa tysiące dziewięć.
Afro!
Coś takiego, dwa tysiące sześć.
Afro, what's you're really making a mess of that.
Chogo wie.
Let me. I got it.
No w każdym razie trochę temu wyszła.
So you're really leading us.
Na pewno już jest trochę tańsza.
Mm-hmm. Got a lead on the number two, huh?
Teraz graficznie nie wygląda najgorzej. Ale
Maybe.
widzicie, rzeźka, rzeź, rzeź jest miła. Tak więc dzięki za oglądanie. Stavros osiemdziesiąt cztery, Geek P S trzy. Na razie zapraszam do następnych odcinków z kolekcji. No, trochę ich jest. <laughs> I trochę ich na pewno będzie.